Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj testujemy rakiety Super Bomba dostępne na Fajerwerki Shop JR72. Oczywiście z kodem PYROGANG macie zniżkę. Mamy w zestawie 4 sztuki. No i co? Pokażę Wam, jaki ma nek. Ma 218 neku. Tu macie kod QR do zeskanowania. Klasa F2. Tu macie symbol. No i co? Kijek w zestawie jest. No i widzimy się po prostu na przestrzelaniu owych rakiet. Do zobaczenia. Super bomba. Jorge. Rakiety idą teraz, widzowie.
Ma mega ogon.
No. Głośna, basowa. Ale wysoko lecą.
Ale ładno, ładno.
Ale ładna. Ta też.
Ale w porównaniu do bomb dużo wyżej lecą.
No, dużo wyżej. Wow.
I się utrzymuje.
Jak echo dochodzi fajnie, nie? O, ale piękna to była.
Koniec!
Koniec! Także ocencie sami w komentarzu. Dla mnie bardzo fajne. Taka moja opinia. Następnego odcinka. Do następnego odcinka na razie.
Teraz będzie leciał Paryż.